Mały lew jest dzielnym zwierzakiem. Jest jeszcze młody, ale nie jeden raz był już u doktora. Na ostatniej wizycie doktor dał jego mamusi skierowanie dla lewka na badanie krwi. Chce się upewnić, że jego pacjent jest zdrowy i prawidłowo się rozwija.
Co to są badania krwi? Czy to będzie bolało?
Zastanawiał się mały lew. Na drugi dzień razem z mamusią pojechali do laboratorium. Troszkę się bał nowego miejsca, a z głodu burczało mu w brzuszku. Nie zjadł jeszcze śniadania, bo doktor powiedział, że krew bada się na czczo. Wcale a wcale mu się to nie podobało. Po krótkim oczekiwaniu podeszła do nich bardzo miła i uśmiechnięta pani pielęgniarka, cała ubrana na biało.
Nie bój się, Lewku, pobieranie krwi wcale nie boli.
Lewek wszedł do pokoju pobrań razem ze swoją mamusią. Usiadł na fotelu i dzielnie podał pielęgniarce łapkę. Potem poczuł tylko małe ukłucie i już było po wszystkim. Krew była pobrana. Był z siebie bardzo dumny. Jego mamusia także.
Jesteś dzielny jak lew.
No pewnie, przecież wszystkie małe lwy są dzielne.
Pomyślał Lewek z zadowoleniem. Pani pielęgniarka opowiedziała mu, co stanie się z jego krwią. Za chwilę trafi do laboratorium. Tam przez takie urządzenie, które nazywa się mikroskop, będzie można zobaczyć, czy w krwi nie kryją się jakieś brzydkie choroby.
Super musi być ten mikroskop.
Mały lew sam by chętnie przez niego popatrzył. Ale mama wzięła lewka za łapkę i wyszli, bo w kolejce do badania czekały już następne zwierzątka. Następnego dnia mały lew razem z mamusią znowu odwiedzili to fajne miejsce.
Jak ono się nazywało? Aha, laboratorium. Mamo, co to za karteczka?
To są wyniki badań twojej krwi. Kiedy pójdziemy z powrotem do doktora, on na pewno się ucieszy, że twoja krew jest zdrowa.
Do widzenia, pani pielęgniarko.
Do widzenia, mały lwie. Byłeś bardzo dzielny.
Mama powiedziała lewkowi, że wracają do domu i będzie mógł pobawić się z kolegami.
Super, opowiem im, jak wygląda badanie krwi i jaki byłem odważny, a potem pobawimy się w laboratorium.